Cześć, witajcie w kolejnym odcinku e-pole do popisu. Do dzisiejszego filmu zaprosiłem kolegę z pracy, który równocześnie jest rolnikiem i porozmawiam z nim na temat innowacyjnych produktów, które mieliście okazję w tym roku już stosować na swoich polach, a także na temat jednej substancji czynnej z grupy fungicydów, która w przyszłości już będzie również dostępna. Miłego oglądania. Łukasz, dosyć często ze sobą rozmawiamy i wiem z tego, co też opowiadałeś w czasie wegetacji, że pod kątem ilości deszczu u Ciebie w rejonie tutaj Czuchowa i Chojnic nie było zbyt bogato. Jakbyś miał ocenić ten sezon versus poprzednie, było gorzej, lepiej, jak to wyglądało?
Znaczy, ta pogoda, która ostatnio była, troszeczkę właśnie zmieniła się, bo ostatnio padało co drugi dzień i tak naprawdę dopiero zaczęliśmy kosić gdzieś od, od koło tygodnia.
Czyli tak na złość trochę.
Na złość, tak, kiedy tej wody było tak naprawdę najbardziej potrzeba, tej wody nie było i tak naprawdę do połowy kwietnia nie mieliśmy prawie w ogóle deszczu i, i te plantacje wyglądały bardzo źle. E, jakby nadzieja pojawiła się troszeczkę w maju i tam spadło około piętnastu litrów, które dało taki oddech e, pszenicy chociażby, ale niestety to później znowu gdzieś te, te deszcze spadły, tak w zasadzie na koniec czerwca, one podratowały tą pszenicę, ale to nie jest to, co było w latach ubiegłych. Mimo wszystko mhm. dosyć ten problem z deszczami był, no i na złość, tak jak, tak jak rozmawialiśmy, no teraz, teraz te deszcze się pojawiły z powrotem.
Jesteśmy akurat na takim polu, z tego co opowiadałeś, gdzie tutaj próbowałeś sobie różne kombinacje, różne opcje, jeżeli chodzi też o uprawę pszenicy. Zapytam trochę przewrotnie na początku, wiedząc jaką masz przeszłość pod kątem też nawozów. Obniżałeś dawkę azotu w tym roku?
Tak, zdecydowanie. I to jest chyba najlepszy przykład właśnie te pole. Te pole jest podzielone na dwie części, dwie równe części, to jest około czterdzieści hektarów w jednym kawałku, jest to zasiana pszenica. To jest dobre doświadczenie pod względem właśnie naszego produktu opartego na Methylobacterium. Pierwszy raz jak ten produkt testowaliśmy w ubiegłym, ubiegłym roku w pszenżycie, no zaskoczył dosyć, dosyć pozytywnie i przyznam szczerze, to mój tata jest takim najlepszym jakby wyznacznikiem, czy produkt się sprawdzi, czy nie, bo oczywiście spróbowaliśmy na pszenżycie i, i do pewnego momentu e, zapomniał w ogóle, że tam była robiona ta taka kontrola właśnie typowo bluenowa. No i w zeszłym roku pierwszy raz otworzył, czy chyba tutaj za dużo saletru rzuciliśmy, <laughs> bo coś tu bardziej jakieś, jakieś te, te pszenżyto e, takie ładniejsze. No i na tym polu właśnie tutaj przedzieliliśmy pole na dwa kawałki, dwa równe kawałki po, e, po dwadzieścia hektarów. Na jednym zastosowaliśmy pełne nawożenie, czyli w dwóch dawkach sto siedemdziesiąt kilogramów azotu, a na drugim obniżyliśmy dawkę do stu czterdziestu kilogramów. I co fajne, od, od początku było widać, że ta jedna część pola była zdecydowanie słabsza. E, zaaplikowaliśmy BlueN, e, z czasem zaczęło się to wyrównywać i wręcz było, w pewnym momencie nie było można dostrzec różnicy, które było traktowane BlueNem, które nie. I to też widać właśnie na tych, na tych N D V I-ach, które, które robiliśmy z czasem i, i to było, to było niesamowite, jak, jak szybko dochodziła ta uprawa, do, do, wyrównywały się te dwie strony. My się bardzo martwiliśmy, czy, czy, czy ta metylobakteria przeżyje, bo były przymrozki. I, i też miałem duże jakby tutaj, kurczę, czy, czy to na pewno się uda, bo jednak mimo wszystko...
No nie jest zbyt korzystne dla, dla tej bakterii.
Tak, tak.
Mhm.
I generalnie no i nie było żadnego problemu, jeżeli chodzi o, o, o przetrwanie tej bakterii, to było widać.
To też jak gdyby w doświadczeniach, które ja prowadziłem i które też widzowie e-pola mogli widzieć w jednym z filmów w maju, fajnym efektem było to, że faktycznie nawet w krótkim okresie po aplikacji było widać wizualnie różnicę, prawda?
Tak.
Więc też to widziałeś, poza tym, że N D V I ci pokazywał to wizualne,
Tak, to, to się w pewnym momencie po prostu wyrównało i, i to było właśnie zaskakujące, w jakim tempie, bo wydawało mi się, że potrzeba około tygodnia kolonizacji i tak dalej, że, że to będzie proces, ale było widać po prostu z każdym tygodniem, że już ta, ta różnica po prostu się zacierała. Mhm. I w pewnym momencie nawet ten, te współczynniki N D V I, one były identyczne jak w tym w pełnym nawożeniu.
czyli faktycznie jak gdyby suplementacja równowartości trzydziestu kilogramów azotu była gdzieś tam uzyskana w tym okresie wegetacyjnym.
Dokładnie, dokładnie.
Teraz jesteśmy trochę w takim czasie, że jak gdyby wizualnie tego też nie do końca zobaczymy, ale poza plonem, bo to jest gdyby pierwszy czynnik, który warto badać, masa tysiąca nasion, prawda? To jest to też jak gdyby ten wskaźnik, który warto na każdym gospodarstwie, jeżeli ktoś ma też możliwość zobaczyć.
Tak. Przede wszystkim parametry też, tak? Bo tutaj kwestia i białka, to, to, to właśnie to wyrównanie. Znaczy mówię, przede wszystkim my obserwujemy, że BlueN jeszcze ma dużo rzeczy takich nieodkrytych, te, te działania takie biostymulacyjne. No widać, że ten produkt przede wszystkim ma potencjał i, i chyba będzie dosyć mocno ten, ten rynek tutaj zdobywał w Polsce.
To, co ja też zauważam, bo często ludzie pytając w ogóle o Methylobacterium, jak gdyby myślą, że to jest produkt już na tyle poznany, to znaczy jest na tyle gdzieś tam faktycznie od badań na, naukowych do wdrożenia sprawdzony, że tych informacji jest dużo, a to trzeba też powiedzieć, że to jest innowacja, nie? Bo to jest taka, taka rzecz, taka informacja, która została kilka lat temu do, dopiero jak gdyby wyekstrahowana i faktycznie każdy sezon to jest, są kolejne wyniki doświadczeń, chociaż ta baza i tak była bardzo duża, nie?
Dokładnie. Nowe obserwacje.
Informacji, którą mieliśmy.
Zdecydowanie. Wiesz, dla mnie najbardziej zaskakujące, że my myśleliśmy, że wiemy bardzo dużo o, o metylobakterium, bo okazuje się, że ona cały czas nas zaskakuje, właśnie już nawet nie wspominałem o tym działaniu biostymulującym, pobieraniu innych składników dzięki temu, ale samo to, że ona mimo wszystko, że to jest organizm żywy, potrafi właśnie przeżyć chociażby przymrozki takie krótkotrwałe, co w wielu terenach było dosyć problematyczne. Rolnicy bardzo często się pytali, czy to przeżyje, czy, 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 czy doszło do kolonizacji. Jesteśmy bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczeni. Wielu rolników też mnie pytało, bo też poszli w bardziej taki inny schemat, tutaj nie obcinając tej dawki azotu, bardziej zdecydowali się gdzieś tam dołożenia tego, tego nawożenia jako dodatku, jakby suplementacji nawożenia, to na pewno im się też spłaci właśnie w postaci parametrów, czyli właśnie białka i, i glutenu i, i pozostałych parametrów jakościowych.
I to jest fajny punkt, bo warto też to podnieść, że przy utrzymaniu tego samego poziomu nawożenia, tam nie mamy chyba się co spodziewać na jakiś taki duży pik pod kątem plonu, prawda? Bo jednak jesteśmy też ograniczeni potasem, fosforem, innymi makroskładnikami, które budują plon, więc tam patrzmy na jakość.
Dokładnie. Zdecydowanie, no bo yy, znaczy to jest troszeczkę tak, trzeba na to spojrzeć, że nie zawsze to, że damy więcej azotu, generalnie przyniesie nam więcej plonu, bo często to tak ludzie zakładają, więcej azotu, więcej plonu. Jesteśmy dokładnie, jesteśmy ograniczeni pewną, pewnymi aspektami chociażby glebowymi i, i na każdym polu będzie to inaczej wyglądało ze względu na, na potencjał gleby.
Minimum Liebiga, nie? Jako...
Więc no, to są rzeczy, które niestety trzeba pamiętać, że ten azot to nie jest zawsze plon.
Mhm. A zejdźmy teraz troszkę na ziemię też, jeżeli chodzi o to, co w ogóle stosujemy, bo to jest teraźniejszość i przyszłość, jeżeli chodzi o Methylobacterium. A zapytam Ciebie o konwencjonalne troszeczkę podejście do ochrony, jeżeli chodzi o ochronę fungicydową, her herbicydową, ile zabiegów grzybobójczych tutaj wy, wy, wykonywałeś i przede wszystkim też, jeżeli chodzi o chwasty, bardziej jesień czy bardziej wiosna?
No my jesteśmy w regionie, gdzie no, najbardziej popularna jest ochrona herbicydowa jesienna i no, zabiegi wiosenne rzadko się tutaj zdarzają. Jak już ta jesień jest dobrze zrobiona, no to, to już raczej nie wracamy wiosną na pole. E, więc tutaj, no w moim przypadku to jest trochę nie, nieobiektywne oczywiście bardziej, <laughs> ale w tym gospodarstwie tutaj zastosowaliśmy Quelex. E, Quelex jest jakby tutaj o tyle dobry, bo to jest o, dużo szersze spektrum, a nam zależy bardzo mocno na bodziszku. Tutaj te pola niestety są tutaj bodziszkowe i kukurydziane pola, no z tym bardziej mają z tym problem w dzisiejszych czasach. To jest, to jest kwestia, której no nie możemy tutaj przewalczyć na tych polach, bo to są też kompleksy lżejsze niż, niż, niż no Człuchów, to są takie ziemie klasy piątej, czwartej, jak tutaj akurat jest trójeczka, taka lepsza, trójka B, jedna z lepszych, jakie mamy w gospodarstwie, ale to są jednak mimo wszystko gleby lekkie. I, i tutaj występują najczęściej te, te chwasty właśnie tych lekkich gleb. I, i Quelex akurat idealnie się wpasowuje tutaj w ochronę. No mówię, my nie wracamy wiosną. Jeżeli chodzi o, o ochronę fungicydową, my bardzo poważnie podchodzimy do, do sprawy. T jeden oczywiście to jest podstawa, tutaj, tutaj nie ma, nie ma jakby aspektów, które możemy w ogóle sobie pofolgować, bo, bo no, ta jedynka musi być mocna i my tu akurat w gospodarstwie bardzo mocno inwestujemy w T jeden, bo to jest podstawa ochrony, przynajmniej w Polsce. Jeżeli chodzi o tę dwójkę, w tym roku mieliśmy taki pewien problem, bo no wiadomo, było sucho bardzo i, i żeby się wstrzelić dobrze w zabieg, żeby też to, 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 to miało jakikolwiek sens, troszeczkę zwlekaliśmy, bo były jednak te dosyć wysokie temperatury, wieczorami przeważnie był problem, żeby też wjechać, bo ta temperatura bardzo późno spadała. Zrobiliśmy tę dwójkę i zrobiliśmy też oczywiście tę trójkę. E, wiadomo, że ta presja była mniejsza i to było widać, ale to uważam, że mimo wszystko nawet jak są suche warunki, zabiegi trzeba wykonywać, bo to jest zawsze te parę kilo więcej z hektara, mimo że, że ta, ta kwestia finansowa, ona, ona się zawsze powinna spiąć, tak?
A też trzeba patrzeć na pogodę, na to, co będzie, tak?
Zdecydowanie.
Bo jak gdyby dzisiaj może być tak, a za dwa trzy dni może przyjść deszcz, który gdzieś spowoduje, że brak tej ochrony może jednak się odbić tym, że albo septorioza, albo D T R K, albo inna jednostka może, może nam wlecieć, prawda?
Znaczy to jest, to jest tak, że czasami wydaje się, że nam, że nie dojdzie do inkubacji, bo warunków nie ma y, optymalnych do tego. Oczywiście na przykład przykład septoriozy jest taki unikalny, bo ta, ta, ten stan ukrycia może dochodzić nawet do trzech tygodni i, i ja zawsze jestem zdania, że zrobić chociaż w mniejszym stopniu, bardziej ekonomiczną, ale tę dwójeczkę zawsze trzeba zrobić, żeby, żeby później nie być zaskoczonym, tak? Bo, bo to jest taka delikatna polisa ubezpieczeniowa, ona nie kosztuje tyle, żeby, żeby się naprawdę później martwić, że, że na ostatniej prostej coś się wyłożyło.
A w przypadku septoriozy myślę, że możemy już o tym powiedzieć, że mamy też coś w zanadrzu, jeżeli chodzi o przyszłość. Substancja, która pewnie bardzo mocno wpłynie na to, jak będziemy chronić zboża w te dwójce, prawda?
Yy, tak, no, wydaje mi się, patrząc właśnie pod pry, pry, pryzmat ochrony, to będzie rewolucja. Przede wszystkim my obserwujemy już, mówimy o substancji inatreq, obserwujemy już ją chociażby w Wielkiej Brytanii. Ona zrewolucjonizowała tak naprawdę ochronę w Wielkiej Brytanii. Inatreq przede wszystkim to dzisiaj jest nasz największy produkt fungicydowy, jeżeli chodzi o ochronę w, w Europie. I można śmiało powiedzieć, że to będzie przede wszystkim innowacja. Jest to dzisiaj, bez wątpienia mogę powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, najlepsza substancja na septoriozę, jaka jest na rynku i to stoi za tym szereg badań, które mogą mu to udowodnić. Generalnie to będzie całe spektrum chorób, ale septorioza będzie czymś takim, czego, czego wcześniej nie było, bo to jest całkowicie nowy, nowa grupa chemiczna, nowy mode of action. I to będzie przede wszystkim substancja, która dzisiaj nie ma żadnej odporności wyhodowanej na żaden gen septoriozy. To jest, to jest, to jest coś, na co moim zdaniem rynek czekał.
I to jest też coś, co widzimy już dzisiaj na podstawie tych wyników z zachodniej Europy, co faktycznie powoduje takie oczekiwanie, prawda? Bo kto się interesuje fungicydami, tym światem, to wie, że taka substancja za chwilę będzie też w Polsce.
Poruszyłeś dwie kwestie. Pierwsza kwestia to, że tych substancji mamy coraz mniej i, i to za chwilę na naszych polach będzie widać, bo tak jak obserwujemy sobie całą Europę, odporności w zasadzie na septoriozę to już zaczyna być norma, tak? Zostajemy z paroma triazolami, które mają w pełni działanie na septoriozę. Zostają S D H I, które będą zaraz w większości generyczne i można sobie wziąć pod świadomość, że S D H I mają tą, tą problematykę, że jak są szeroko używane i na przykład w cyklu ochrony nie będą miały odpowiedniego wsparcia, bardzo szybko dochodzi do odpornień i tu septorioza w zasadzie przy, e, będzie największym problemem, jeżeli chodzi o odpornienia. E, I z inatrekiem będzie całkowicie inaczej, bo właśnie to jest ta kwestia narzędzi antyodpornościowych, on będzie przełamywała te odporności. To jest jedna kwestia, a druga kwestia właśnie te działanie fizjologiczne, o którym mówisz. To, co zaobserwowaliśmy w inatreku, to po pierwsze te działanie tak zwanego zielonego liścia. Widać ten ewidentny taki, taki zielony liść w roślinie, ta ona jest bardziej taka charakterystyczna, widać ten chlorofil jest bardziej, tak, dokładnie.
Intensywny?
A druga kwestia to jest ten efekt takiego złotego ziarna. Widać po prostu ewidentnie, że Te, można porównać sobie kontrolę do, do chronionego poprzez inatreq, to, to w zasadzie nie można tego w żaden sposób pomylić. Tak? Większa waga hektolitra, e, widać bardziej wyrównane to ziarno i, i przede wszystkim no, to jest taki wizualny aspekt, którego tak generalnie się nie da opisać.
I to jest przełożenie jak gdyby ze zdrowotności, tak? I po prostu roślina bardziej zdrowa produkuje też zdrowsze ziarno.
Zdecydowanie, to jest, to jest oczywiście pochodna tych wszystkich rzeczy, ale jest coś takiego, co, co pozwala bardzo mocno unaocznić moc inatreku i właśnie ta kwestia złotego ziarna fajnie pokazuje, bo to już z daleka można zaobserwować tą różnicę, gdzie ten inatreq był stosowany.
Okej, Łukasz, na sam koniec, jeżeli chodzi o teraz bieżący stan, to co robicie na gospodarstwie, trwają żniwa, co, co, co teraz zbieracie?
Tak, troszeczkę rotujemy, bo tak jak mówię, cały czas nas łapią tutaj w regionie deszcze i staramy się skakać z pola na pole, to jest troszeczkę niekomfortowo oczywiście, ale zaczęliśmy od jęczmienia. Jęczmień, tak jak wspomniałem, dosyć fajnie, bo, bo około, około ośmiu ton. Tak jak widać, wjechaliśmy w pszenicę, no niestety tu, tu ta wilgotność nie jest, nie jest najlepsza, musieliśmy zmykać. Spróbowaliśmy rzepaki, rzepaki, rzepaki akurat te słabsze już są do koszenia, ale to pod względem logistycznym też musieliśmy się przenieść i rzuciliśmy się teraz na groch. Co prawda ten groch niestety cały leży. Mam, mam nadzieję tylko, że pole było dobrze zwałowane, żeby kamieni nie pozbierać. I, i z grochu będziemy dalej próbowali przejść w te lepsze rzepaki, żeby, żeby zebrać jak najszybciej rzepak, bo wiadomo, że z rzepakiem jest tak, mimo że ubezpieczony, ale najlepsza polisa ubezpieczenia jest wtedy, kiedy on jest na przyczepie, bo nigdy nie wiemy, co się może wydarzyć na, no, z pogodą.
Po grochu planujesz zasiać rzepak? Czy macie inne płodozmian ustawiony?
Znaczy tutaj bardzo często występuje, że po grochu występuje, występuje rzepak. To też jest dosyć takie niekonwencjonalne, bo generalnie tak, tak, tak przyjąć taki dobry crop rotation, no to, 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 to nie jest za częste.
Ale to jest kwestia azotu, nie? Który ten groch zostawia.
Kwestia po prostu azotu, tak.
Mhm.
Mi się wydaje, że generalnie dzisiaj też rolnicy też będą inaczej podchodzili do, kwestia, do kwestii bobowatych, bo to też jest oszczędność dla nich po prostu później, to jest taka inwestycja w azot na przyszłość. Ale mi się też wydaje, że groch grochem, ale też dużą, dużą przyszłość będzie miał też słonecznik. Sam, sam się troszeczkę na niego tam czaję, żeby, żeby spróbować, ale to też kwestia też do, do, do sprzętowienia się na gospodarstwie.
Tak jak się jedzie w wasz rejon, to tego słonecznika jest dużo po drodze, więc to też pokazuje jak gdyby i potencjał, i to, że też rolnicy się przekonali, bo wygląda bardzo fajnie, a jeszcze faktycznie dopracowując technikę zbioru i tak dalej, to można całkiem fajny plon z tego osiągnąć.
Ja myślę, że to będzie taka roślina przyszłości, bo przede wszystkim to, że oszczędzamy troszeczkę na azocie, bo to nie jest azotolubna roślina, kwestia też opadów, jednak ten chimeryczny, ten, ten maj, ten czerwiec, te, nawet do, do połowy lipca jest bardzo chimeryczny pod względem wody. Słonecznik też za dużo wody nie lubi, teraz tak naprawdę to, to mu przeszkadza wręcz. I, i mi się wydaje, że tutaj ten zbiór, mimo że on będzie trudny, to nie będzie na tyle przy, taki problem, żeby, żeby rolnicy przeszli na, na słonecznik, więc to myślę, że, że to będzie roślina przyszłości.
I to wszystko na dzisiaj. Napiszcie proszę w komentarzach, czy stosowaliście produkty, które dzisiaj z Łukaszem omówiliśmy, takie jak BlueN, takie jak Quelex. Podzielcie się z nami waszą opinią na temat ich działania. Do zobaczenia następnym razem. Pewnie zobaczymy się już przy okazji siewów rzepaku. Cześć!